Kixunio, mówiłem, ty.
3, 2, 1. Hej, z tej strony Kixunio w odcinku z YouTube Universalis z nami jest Repus.
No niestety muszę być z nim.
Tak, i Faust.
Siema.
Tak wybrali na początku i nie mogę tego zmienić.
Nie narzekaj, że jest dobrze póki czas. Właśnie graniczyłem ze sobą. Nie cieszysz się? Powstały pierwsze punkty graniczne.
A, Nawarrę wziął. No to fortyfikuje się tam.
Pobudujesz forty. <laughs> Oddaj mi Bern, usuniesz wszystkie budynki.
A no pamiętam to, pamiętam.
O, dlaczego mi pieniądze lecą? Tu.
Dobra, może w końcu zacznę odkrywać. Odkrywca dawaj. Select mission,
To mi
Trzy
explore.
problem.
pożyczki. Czuję, że w tym odcinku spłacę wszystkie pożyczki. Yeah. Te emocje.
Mocy, te wybuchy!
Dobra, trzeba coś zaatakować chyba w ogóle.
Właśnie, nie, naprawdę muszę przeżyć. Ile potrzeba pieniędzy im?
O, dzięki.
Proszę bardzo.
Wysłasz...
Dwie pożyczki, yeah.
<laughs> Ile ty masz pieniędzy za pożyczek? Musisz spłacić?
200.
Ile koszt? 200?
No mniej więcej. A Ermland mam już claima? Mam.
Ale wszystkie razem 200, no to...
Nie, wszystkie, <laughs> każda jedna 200. Co ty?
A, spoko.
Miałem ich 13.
Dobra, kolejna osoba dzisiaj dodaje mnie do...
Ja miałem...
Kolejna osoba dzisiaj dodaje mnie do znajomych na Steamie. Muszę kolejną zignorować.
Ech, czemu jesteś taki niemiły? Ja nie mówię na odcinkach, że ignoruję zaproszenia.
O Boże, Anglicy kolonizują.
Nie, żartuję.
Repus.
Nie, nie wszystkie.
Ale później jest. Zaproszono do CS-a, zaproszono do CS-a.
Nie, ja jak mnie ktoś dodaje, to dodaję i piszę siema, co tam i o co chodzi, nie? A on mówi, a nic, tylko cię oglądam. Aha, oczekuję chwilę i usuwam. No bo co?
<laughs> No dobrze, że nie mówisz, że
Fajnie, że
No wiesz, no ale
ignorujesz.
powiedziałeś to na odcinku.
z drugiej strony, no please, no błagam cię. No i co? I chcesz sobie dodać, żeby mieć po prostu? No to jest bez sens. Jak mam widzów znajomych, to takich ze
Uuu.
Ej,
streamów, z którymi sobie gramy na streamach i tak dalej.
gdzie jest Palatynat w ogóle? A, to ma jedną prowincję.
Gdzie jest? O, jest. Jest doradca. Dwójkowy o 50% tańszy.
Powiem tak, wiecie czemu się boję ataku Ottomanów na mnie? Bo Lookas dodał wszystkie ziemie, które zdobył, jako state'y. Nawet te, które ma tylko jedną z trzech do state'a dodał, nie? Między innymi Ackerman. Potrzebuje jeszcze Mołdawii i Tikiny, żeby mieć tam pełnego state'a. Kizyłjar potrzebuje Zaporoża i Mansura, żeby mieć tam state'a. Więc no.
German. Gdzie jest? Czy nie widzimy tego?
To jest przy Mołdawii, to jest Besarabia wcześniej. Zmieniła nazwę na Ackerman.
A, jest, widzę. Dobra. No tak, bo zmieniam te nazwy. W sumie powiększyli teraz pulę zmienionych nazw, bo kiedyś Czechy, jak wchłaniały Śląsk, to dalej zostawało Breslau. A teraz jest Wratlisław.
Tak jest.
Już dawno to jest.
Dawno? Myślałem, że w tym patchu właśnie wyszło.
No chyba nie. Możesz to w ustawieniach sobie ustawić, czy chcesz, żeby się zmieniało.
No wiem, że można ustawić, ale...
Your condottieri clients are disappointed. O, jak mi przykro. <laughs> Płaćcie mi pieniądze za nic.
Właśnie, pożyczka. Kiedy mogę spłacić kolejną pożyczkę?
Cały czas mi płacą, chociaż nic nie robię.
W sumie mając 8 pożyczek zarobią 6 dukatów. Chociaż wojska nie utrzymuję, to...
Jestem złym człowiekiem.
I dowódca mi jeden zdech. To nieładnie zdychać. No i jeszcze 1 0 0 0. Boże. Guzman. Co to za nazwisko?
Jakieś niemieckie.
Właśnie.
O jeny.
Nie daj Boże tureckie.
Te instytucje po prostu bolą tak bardzo.
Bo korowane już wszystko, hajsy wracają.
Ej, no Ottomani już mają kolonializm.
Już?
No, nie, Mamelucy mają kolonializm, Ottomani już prawie, a tak narzekali, nie?
Ode mnie pewnie mają.
Ja wiedziałem, że tak to będzie wyglądało. Polska jak zawsze, <laughs> murzynem Europy. <laughs>
A jak nam dopiero Rosja, jak grałem Rosją teraz, to kolonializm.
No to też jest przerąbane.
No kuźwa, miałem chyba plus 180 kosztów technologii, kiedy zembrace'owałem kolonializm.
Zdziwimy się, jak na przykład, nie wiem, handel globalny czy manufaktury wybuchną gdzieś w jakimś kraju w Azji. To po prostu będziemy w takiej dupie. To jest możliwe niestety.
To by było słabe.
No słabe, ale widziałem, że niektórzy tak mieli, ale to jest najmniejsze, bo niestety, na szczęście Genua ma największe wartość, to tu najpewniej wybuchnie handel globalny.
Zaraz spłacę ostatnią pożyczkę, zacznę budować armię.
O kuźwa.
Też jestem zaskoczony.
Nie, ja będę musiał zrobić humanistyczne idee.
<laughs> Domyślam się.
O nie, humanista kolejny.
Czemu humanistyczne?
Bo jak mi Religious Unity spadnie poniżej 75%, to mam wojny religijne.
A, no tak, no to religijne weź. Albo przyjdź na protestantyzm i szybko przekonwertuj.
A to dokąd jest? <laughs> Jaki cesarz, jaki papież?
No oczywiście.
Wasalizujesz Tomont?
O, mam Italian Ambition.
Ale czekaj, bo to 4 lata, znaczy nie, 44, no to...
Ale nie wiem, czy u ciebie to wyjdzie, że tak powiem, bo będziesz miał i tak na minusie tolerancję heretyków, nawet z ideami humanistycznymi.
Ale to nie chodzi o to, to chodzi o Religious Unity.
Ale jeśli masz pozytywną tolerancję heretyków albo niewiernych, to Religious Unity nie spada. Czaisz bazę?
No czaję.
Więc mógłbyś to
Ale humanistyczne same z siebie mają boostowanie.
plus 25%, ale no to nie jest dużo.
Tak.
Jeśli wchłonąłbyś Irlandię i... A, masz już Irlandię? Nie. A, masz część Anglii. W ogóle zabrałeś najważniejszą część Anglii. Ile ty masz agresywnej? Jesteś papieżem, więc minus.
Właśnie patrzę. Nie, on chyba, znaczy tak, Anglia się może dołączyć, ale Anglia ma trusa i nikt inny się nie dołączy chyba. Chyba, znaczy jest tam minus 30, więc...
No Burgundia trochę, trochę cesarstwo.
No i tak się nie dołączył.
No musisz odczekać chwilę i z ziomkiem.
Nie, on ma zbyt mocne sojusze. Mainz, Czechy, no.
Prawda, w sumie mocne sojusze, ale z drugiej strony, no nie wiem. W sumie masz dużo sojuszów.
To najlepsze to nie liczą się te.
Wszyscy na siebie głosują, co się dzieje?
Najlepsze to, że nie liczą się też, na przykład jak wypowiadałem wojnę przeciwko koalicji, to nie, na przykład jakbym ja był w czyimś sojuszu, to nie wlicza się chyba Aragon do tego, do tej puli, co tak myślę.
Francja nową Austrią.
Ale pewny nie jestem. Przydałoby się flotę zwiększyć. Piąty ciężki statek. Jedźmy w tyle. A nie, bo to są nowe teraz statki. Ile mi kosztuje ulepszenie? Repus ma 240 albo 250 złota?
200.
Dobra, to się przyda na ulepszenie mi floty.
Dopiero będziesz ulepszał flotę, kiedy masz pożyczki?
No ta.
Ale ja zarabiam plus 5, więc...
No to jest spać najpierw.
Dobra, no to daj mi pieniądze na spłatę pożyczek.
Płać pożyczki, bo na pożyczki wydajesz kupę forsy.
Ale to może uzbieraj, biedaku jebany.
Zostało ich 7.
<laughs>
Jak to powiedział Janusz Tracz, jesteś komunistą czy socjalistą?
Nieźle, nieźle. Teraz zaczynamy traczyć.
No nie wiem.
Boję się, naprawdę się boję, że jak zaatakuję Pomorze, to Ottoman wkroczy. O, już ma sojusz z Moskwą.
Żebyśmy memy do swojego odcinka.
Hej! Sojusz z Moskwą wjechał.
O Boże.
Ach.
W momencie, Kixunio, kiedy prosiłeś o hajs, mogłeś zapracować i go zarobić.
Nie no. Mamy Moskwę jakby na widelcu, bo Odojew ma sojusz z Moskwą, więc atakuję Odojew, walczę z Moskwą i zrywam sojusz.
O! Ohoho! Ohoho!
Ale muszę poczekać, aż Ottoman będzie zajęty czymś. A nie będzie, bo ma trusy tam na Bliskim Wschodzie. Węgier nie zaatakuje sam. Czuję na plecach jego oddech.
Ja mam 90% buntu, więc na razie też nie zaatakuję.
Pożyczki spłacone. Yeah.
Ja w sobie powiększę Tlemenken. Byle się Wotan nie przyłączy do tej wojny.
Won.
Znaczy, jak nie wiem, czy zauważy to, ale dobra. Ryzyk fizyk.
No nie, król ci się zmienił, a ja nie zdążyłem podboostować.
No zmieniłem go, bo no jakiekolwiek punkty muszę mieć, no. O, świetnie! The Sejm refuses to allow the mobilization of more troops.
Co masz?
Manpower recovery speed minus 50%, recruitment time plus 50%. Czy stracić 20 legitimacy 1 stabilność?
A, stabilność trać. Trać.
Oczywiście, że tak.
Bo Sejm ci się nie zgodził z królem.
Plus jest taki, że mam koszt stabilności 57 tych punktów, więc...
I plus jest taki, że paczkę o dziedzice ci oferuję.
Czekaj, bo za chwilę zobaczę, jaki ja będzie.
Poka, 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 poka.
Pokaz.
Tak! Błagam! Rób to!
A za chwilę mój wejdzie.
Masz go tam boostować, czaisz?
Czekaj.
No robię co mogę.
Za chwilę zobaczę, jaki mój będzie.
Ja bym nawet wyrzucił tego mojego, ale nie umiem, bo on ma tylko 25 lat. Michała Wiśniowieckiego mogę zrzucić zawsze z tronu, więc...
Czekaj, wspieram mojego następcę.
O kujo, macie 25%, że wskoczy o 10%. I co? I nie wskakuje.
Roman Denebria podobno jest. Jaki on jest? Nie wiem, jakich ma punktów.
Boostuj mnie, poprawiajmy relacje, może to coś pomoże.
Mam poprawione prawie na maksa.
Ottomani oznaczyli mnie jako rywala, spadaj.
Właśnie widzę.
I tak nie zawalczymy. Chociaż jeśli nam wypowie wojnę, to zawalczymy, ale... Ja mogę... Nie, mam już rywala Burgundię, żebyśmy mieli lepsze relacje. O, embargo nawet nałożyli. Ciekawie.
O Jezu, nobility żądają więcej prowincji. Kojta jest tam? Jest. Ale... O, tu mogę dać im. Nobility. Nagle zarząd... A, bo state'a przyłączyłem. Bo za chwilę będę miał separatystów baskijskich. To wyskoczyło.
Ja będę miał zaraz angielskich od roku w sumie 90% mają.
Anglia kolonizuje no to.
No kuźwa mać, ja chcę już iść na to Savoy, a nie mogę, czemu?
No, agresywna trochę. Bądź
No to
Ej, jebać agresję.
ostrożny.
średnio.
Mam Italian Ambition.
Niestety nie mogę Maroko zaatakować, bo ci znowu wzięli te sojusze. Ale teraz to nie będzie dla Maroko takie... Będzie łatwiejsze dla nas Maroko.
Serbia Civil War? Co? A bo mają jedną prowincję muzułmańską, <laughs> fajnie.
To.
Serbowie. Mają Civil War'a. A nie, Civil War to jest przecież od legitimacy, a nie od religii, jeny.
Mhm. O właśnie, Peasant War mi się zwiększa, to chyba nie najlepszy moment, żeby pójść na wojnę.
Prawda, nie najlepszy.
Doskonały.
Czekaj, jak to można zatrzymać? Stabilność poniżej zera. Ile kosztuje mnie stabilność?
No dawać, wybuch,
Setkę.
25 combat width.
kurwa.
Kiedy się powiększy?
W sumie jakby to zatrzymać, bo i tak za chwilę stabilność będzie większa.
Na 11 o 2.
Oj, ja serio, od ponad roku mam 90% English Separatist.
Muszę mieć 27.
No już Leinster Separatist szybciej rośnie, to ma 3%.
Muszę sobie rozpisać, jaką będę miał kompozycję armii. 27 będzie szerokość bitwy na 11 technologii. Teraz jest 25. Czyli muszę mieć co najmniej 20, 30 jednostek na początku.
W końcu jebnęli.
Mamluk widzę, że fort załadował w Kafasa.
Może zrobię tak. 17, 13, 14?
Ej, Wotan załadował fort w Tunezji w swoją drogą.
To dużo.
Ciekawe.
5.
Ogólnie miałem plan na wojnę z nimi, ale dosyć ryzykowny.
Jaki?
Tylko że najpierw ty byś musiał wchłonąć Litwę.
No to wiadomo, bez Litwy to ja mam połowę wojska.
No, później, no w tym momencie to akurat trzeba zerwać ten sojusz moskiewski.
Tak.
A, no i ofortyfikować całą Litwę obecną.
To jest do zrobienia. No tak, no bo jak mam Litwę, to ja nie mogę jej zbudować, ale ona niszczy te forty.
No tak, i moim planem było to, żeby pojechać w Wotana zamiast Lookasa, spalić ci forty wszystkie, prowincje nawet. I ty bronisz się jakoś tam tymi wojskami, a ja z Kixuniem atakujemy tutaj Wotana.
Od południa?
Zajmujemy mu stolicę i nabijamy War Exhaustion.
Nie wiem, czy nie za wcześnie powiedziałeś ten plan, bo nie wiadomo, <laughs> kiedy będzie można go zrealizować, a kiedy ten odcinek wyjdzie.
No przecież jest, że mamy nie oglądać, zapomniałeś?
No a ta, no ale wiesz, jak to widzowie robią.
Ale widzowie. Ale wiesz, możesz pokasować komentarze i wiesz. Liczymy, że oni też będą nie czytali, kasowali, więc.
Nie. Prawda.
No zresztą. Ej, mogę syfonować Litwę, ale nie zrobię tego.
Na pewno dlatego chcę Tunis teraz zająć.
Dobra, można pomyśleć, ale ja na pewno muszę zająć Marienburg i Gdańsk, więc trochę to potrwa. Bo morze jest naprawdę silne, bo wchłonęło Brandenburgię. Ej, fajnie było zrobić wasala Brandenburgię sobie. Tylko że ona istnieje jeszcze. Kurczaki.
Ja już integruję Naplet, ciekawy w jakim czasie się to zrobi.
Ale na pewno zrobię wasala Brandenburgię i będę miał armię pruską.
W 58 będę miał już Naplet w swoim kraju. <laughs> Spoko.
No nie, papież, czemu mamy hostile? Czemu mnie nie lubisz?
Nie lubi. Ale mam za dużo relacji, mam 6 na 4. Za dużo Unii. A nie, już mam 5 na 4.
Ja mam 7 na 6.
Aha. No ty masz więcej relacji niż ja.
Dobra, już wiem, jaką będę miał kompozycję armii. Moja kompozycja armii to będzie 20, 15, 10.
O, i nie jesteś już nawet papieżem.
No kurwa módź! 48% miałem na jego 40. Wracaj dyplom. Kurwa, anektuj, idę na protestantyzm i anektuję ich.
<laughs> Ale jesteś cesarzem jeszcze, chłopie.
Zrób się na protestantyzm, to będę mógł zostać cesarzem.
Holy War można byłoby ciekawie.
Dużo jest protestanckich książek. Nie, to nie opłaca ci się zbytnio. Jako z punktu widzenia cesarza, bo zaraz znowu będziesz.
Ale właśnie, bo jak będą wojny religijne, to też będzie ciekawe, bo Lookas nie ma się nigdzie gdzie przyłączyć, bo ty mógłbyś do protestantów, my i tak nie będziemy walczyli w tej wojnie.
No 20, 15, 10 będzie fajnie. Aspekt wiary jaki następny?
<laughs> I jak będę cesarzem, to będę musiał walczyć w tej wojnie.
Może i do idei.
<laughs> O nie, ale jeszcze nas do wojny wezwiesz.
Nadzieję.
To będzie złe. Chociaż nie wiem. Chcę być cesarzem. Na moment wojen religijnych. Nie, to już niemożliwe. Kogo dać na lektora? Odwróciła ilość.
Munster.
Nareszcie, 10.
A, widzę.
militarna. Nie odstaje.
Münster. Piąta, wow.
Eastern Huzar.
11.
Następny wielki admirał.
No nie, i dyplomata mi poszedł piz.
0011.
Przez to, że papieżem nie jestem już.
Takie wpływy stracić, no nie?
No nie, bo nie mam teraz dyplomatów, o to mi chodzi. Którymi mógłbym coś robić, bo jeden polepsza teraz tego dziedzica u Fausta,
Dobrze.
a drugi natomiast claimuje Savoy.
Dobra, skończył się u mnie Peasant War. Teraz lecę na Tunezję. O Boże. Wezwać się, Repus czy...
No wojnę nie chcę.
Aures, Kef. Tu jest Aures, tu jest Kef. Okej, to Kef powalczmy.
Boję się, że Mamelucy odpowiedzą. Ja nie będę mógł dołączyć do tej wojny jakby co, więc mnie nie wzywaj.
Tunisem właśnie też się zastanawiam.
Nie, bo wkroczą oni i Ottoman nie zjedzie. Nie chcę być w tej wojnie.
Ale, bo jeżeli Mamluk... Chociaż nie, bo Mamluk też może.
Kurwa. Zróbmy Free ten War'a. Bo mogę, a się nie zgodzą. The fuck?
Jak się nie zgodzą, no to automatycznie masz chyba wojnę.
Powiedz im, co o nich myślisz.
Jeszcze mi...
A ja zrobię Free Wara tej Walachii, może się zgodzi.
Zmuśmy ich do wojny.
Nie zgodzi się.
Kurde, a które prowincje się liczyły do Italian? Muszę zobaczyć. Nie, regiony. A Savoy się liczyło, okej.
Co ty chcesz Włochy stworzyć?
Savoy, znaczy mam Italian Ambition.
A.
Brandenburgia chce przejść, ale nie zgadzam się.
Szkoda, że to nie daje casus belli na całe Włochy, byłoby zajebiście.
Brandenburgia się broni, dobrze.
Dobra, dajmy sobie spokój z tym.
Ej, niech się broni, ona z kim walczy? Munster? Oni chcą mi elektora zjeść, który na mnie głosuje.
No nie wiem, czy Munster jest...
Brandenburgia, a bo Brandenburgia jest elektorem. Tak bardzo bym chciał to mieć.
Co mieć?
<laughs> Brandenburgia.
Popatrz sobie na głosy. Ty chyba nie chcesz.
Ja jestem po prostu fanatykiem od tamtego momentu, kiedy przegraliśmy. Ej, Burgundia straciła te Unię wszystkie.
Relacje.
Teraz ty odzyskaj je.
Znaczy są w trade lidze.
Unię.
Jezu, w Czechach jakieś Lubkowiczowie są.
Burgundia straciła Unię wszystkie.
Lubkowicz.
A Burgundia! Ja zrozumiałem Brandenburgia.
Burgundia. No, to
Ej, to będzie...
Właśnie
ty Kixunio, że
Lecę.
też tak Brandenburgia?
mylisz? <laughs>
Lecę zaraz. Manpower jest.
No.
I odwracam się stąd. Koniec inwazji w Tunezję. Może fort zbuduję w tym. Chociaż nie, bo jest chodna.
Ale ja rozwinięty technologicznie jestem.
Za chwilę Hiszpania. Nie, bo ja muszę jeszcze mieć 100% Legimacja. Mam 53. Kurwa. To za chujowi było.
Nie ma tego złego.
No wiesz, Hiszpania lepiej brzmi, poza tym już nie będę tak mocno rozdrobniony, będę miał miejsca dyplomatyczne, mogę papieża wziąć na sojusznika. Znaczy wiesz, chciałbym jeszcze Portugalię pocisnąć.
Ja chciałbym zarabiać więcej pieniędzy.
Beirę im zająć, Bragnę i zostawić tą... Albo nie, zostawię im Azory. Jak cała Iberia, to niech cała.
Kim walczy Genua? A, z tą, Francją. Atakujesz Savoy, sprytny.
Ty, zajmij Genuę.
Ty jesteś bardzo imperialistyczny, ty uważaj na ten agresywny.
No to niech oni uważają na mnie.
Weź zajmij Genuę, tak swoją drogą.
Ile ty masz idei już narodowych? Masz już morale armii.
Ale patrz, jakich on ma władców, 5, 5, 3.
Masz... Quality nie powinno się w sumie brać na początku, ale no w sumie masz z innowativami, więc to całkiem nieźle się spisuje. Okej. Zaatakował Persję Lookas, więc mógłbym ja zaatakować na przykład Pomorze.
Trzy prowincje, no to myślę, że nie powinno być tragicznie.
Botanicznie nie udają.
Nie, król mi zginął, ale jest pretendent.
Oj. Ale jesteś cesarzem.
O, Royal Mariaż.
Co się stało?
Koniec odcinka?
Nie, 18 jakaś minuta.
Nie.
Ja z wyprzedzeniem mam, więc ja tam mówię mniej więcej. Co tam piszą? A, to ty piszesz.
A, okej. Nie, już myślałem, że znowu na dłużej, ale...
Jest event Fall of Kebab. I nagle wszystkie prowincje...
Zagrabione wracają do swoich poprzednich właścicieli. To bym lubił taki event.
Tak, i powstaje imperium, znaczy cesarstwo bizantyjskie od nowa.
A ma jeszcze kory, czy nie?
O, mi tam pasuje.
Bizancjum?
O, fajną królową mi dałeś.
Tak, ma.
Anna 211.
Znaczy nie ma na Konstantynopol.
No, widzisz, na polskie standardy 2, 2, 2, 3, 3, 2. Ile tam ma ten twój następca? 9, dobrze. 10 ma tylko polski, więc możesz go prześcignąć.
<laughs> Bo nikt inny nie supportuje. Ja jakbym supportował, to jest minus 3,2% szans.
Ej, i wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że będzie Henryk Walezy.
Serio?
Tak, i <laughs> ciekawe, czy historia się powtórzy.
Aha, Henryk de Valois.
<laughs>
Nawet dosyć bliskie już te lata są.
No właśnie, <laughs> więc trochę nam kampania, że tak powiem, schodzi.
Co i będą właśnie... No tylko, że chyba Polska nie posiadała w tym momencie Słowacji.
No prawda.
To tak z historii kojarzę.
Ale w sumie ktoś też tam dobrze zauważył, że dosyć podobne będę miał granice tego okresu, jak stworzę Commonwealtha, więc...
Oprócz Lubusza.
No oprócz Lubosza i Moskwy, nie? Bo Moskwę jeszcze mam w sumie.
Nie wiem, czy ja coś, ale chyba Savoy trochę zajmuje Czechy. Tak trochę.
Ej, to fajnie w sumie.
No nie, w ogóle, żeby coś.
Dałbym radę zaatakować Teutonika bez Czecha? Nie, Czesi bardzo są chętni do obrony.
A zerwij sojusz? Znaczy nie wiem. A, bo nie, czekaj, może ja spróbuję zerwać sojusz. Czy się nie zgodzą?
No właśnie, możesz zapytać Francję o Czecha?
Czesi nie zgodzą się z ten? A, zobaczę, jak Teutonik odpowie. Nie zgodzi się. No casus belli.
Francję, możesz zerwać Czechowi?
No casus belli przeważnie brak.
Bo ja bym zrobił naprawdę szybką akcję na to.
Ty jesteś też Great Powerem, nie możesz zerwać?
Foreign Air, dobrze. Mnie nie lubią.
Ale on będzie miał tego.
Mnie Czechy nienawidzą wręcz. I ja mam negatywny prestiż.
O to chodzi, że ten, on będzie miał trusa. Ja bym mógł to dać na przykład, żeby trus nie był.
Henryk jest Righteous, Yearly Legitimacy +1. Bardzo dobrze. Ej, prawowity Henryk, to mi się podoba.
To jest militarna?
Ryga z kimś walczy, bo chce przejścia.
O już.
Ryga walczy z Pomorzem. Pomorze atakuje Brandenburgię. Brandenburgia jest w Trade Lidze. Trade Liga walczy... Ej, w sumie fajnie wyszło.
Zaatakuj teraz Rygę.
Zaatakowałbym Rygę, dokładnie.
Tylko ja nie mam na rygę klej. A nie, mam Cleansing Heresy, mają wieczne ten. I będę walczył z Hamburgiem, Bremą i Teutonikiem. Dobra, idealnie. Włączam wszystko.
Brema to nie wiem. Nie upadnij, jak niedźwiedź.
Możesz mi pożyczyć trochę hajsu?
Nie mam dyplomatów, ale ja nie mam dyplomatów, ale zaraz mogę ci pożyczyć.
Płacam pożyczki.
Dobra, bo znaczy będę tracił teraz i nie chcę znowu pożyczek nałapać. Jedziemy w
O.
Nie ścina czy Fausta?
takim razie.
Fausta ścina trochę.
Może mnie ścięło, nie wiem.
Ach, te bogate prowincje, kuźwa, ile od nich wyciągnie? Nie, nie mam dyplomaty, nie sprawdzę.
Jest nierówna kompozycja. W sumie doróbmy trochę dział, ja bym był za tym. Dobra, już mam plan. Reformę wojska.
Dobra. 1 sierpnia atakujemy. Niemcy mieli atakować Polskę w sierpniu, ale coś tam musieli przełożyć na wrzesień. Więc...
Słyszałem, że jakiś był tam incydent przy granicy, że tam Niemcy weszli przy tym.
No, znaczy to było, raz to było tak, że przełożyli dlatego, że Polska się o tym dowiedziała i wzięła ten sojusz z Brytanią i Francją. I myśleli, że pomogą, ale później zrozumieli, że nie pomogą, to zaatakowali.
<laughs>
A wojna oficjalnie zaczęła się dlatego, że tam Niemcy zabili tam chyba własnego strażnika na granicy, ale podpuścili, że to Polacy i że nie może tak być i koniec, krzyż to Polskę.
A, tak, coś tak. Się skończyło. Że tak powiem.
I tak teraz leci to życie na tej wsi.
Dokładnie. Oh shit! Zaczęły mnie oblegać wojska wrogie. Halo.
O shit.
Właśnie widzę.
Mogę was wezwać, ale w sumie to bez znaczenia. Ale będzie Relative Strength of Alliance lepszy. To was wezmę.
No, za chwilę wiem, no jak chcesz.
O kuźwa.
Aragonia przyjdzie, ja tylko będę musiał wojska mieć na niskim.
Nie.
Poświęciłem stabilność na dziedzica dla ciebie, bo mógł mieć albo minus 100, albo plus 10.
Dzięki, kocham cię.
No liczę na to.
<laughs> O
Wypomnę w Warszawie.
O nie, bo muszę mieć teraz...
tak.
O jeez. Dobra. Bo już mam 10.
O cheese, ser.
O cheese, też tak zrozumiałem, o cheese.
O jeez.
Ach,
O ser.
O ser, o serze.
znowu jacyś rebelianci. Nitran, Erszekuiwar i Spisz. No tu na pewno nie zmniejszę.
Tolerance of Heretics.
Moskwa na Psków. Co mnie to obchodzi?
Zmniejszamy utrzymanie armii, wyłączamy forty.
Dobra, zobaczę, ile hajsu od nich wyduszę. Jak ktoś będzie bustać u ciebie Hera, to mów, okej?
Okej.
Bo ja przestaję.
Okej.
Okay. Ja nie mam też Herobistów w
No tak, to powinno wystarczyć w sumie 22.
Od Wenecji wyduszę 3000, okej.
Co?
Co?
Od Genui 700.
Nie gadaj, że od Wenecji aż 3000.
A od Savoju 1000.
Nie chcę ci przypominać, ile od papiestwa wyciągnęliśmy.
Podzielisz się z kolegą, nie?
Ej, ej, <laughs> idę na Krym, kurwa.
<laughs> Aż przypomnij, ile wyciągnęliśmy od papiestwa?
Kierowniku, pożycz dwa tysiączki.
Nie ma, a nie, mogę na Mantegę i Azow pójść.
Ej.
Mając eksploracyjne i ekonomiczne, jakie mam wziąć ideę, bo tak zastanawiam się.
Mając eksploracyjne, popatrz, jakie policy pasują do tego.
Mogę sprawdzić? Nie, no średnio mogę teraz sprawdzić, a nie chcę mi się włączać chroma.
O, chyba już trochę odcinek trwa, sprawdźcie ile.
25, jeszcze chwila.
No jak uważacie, tylko później będziemy mieli mniej w tym tygodniu, bo do 21 to mamy mało czasu. Taki spoiler alert.
Przecież i tak zabrakło na dziś odcinek. To pewnie odcinka, to pewnie ludzie już pytają, gdzie są odcinki? Kurde.
No a jak? Oczywiście, że tak.
Idzie, kurwa.
Aragonia się nawet nie rusza, jest agresywna, no.
No nie, Węgry poszły na Wenecję od drugiej strony, no i chuj.
No i chuj, no i cześć.
Dlaczego moi wasale się nie ruszają? No to najlepszy sojusz świata.
Podeślij mi pieniądze, bo zaraz będę brał pożyczki, nie chciałbym bardzo.
Okej.
Ja sam sobie zbieram, dlatego mam wyłączoną armię. W sumie mógłbym wziąć repy.
Dzięki.
Jeszcze, żeby zwiększyć.
Dzięki, cesarzu.
O! O, Jezusie, 3 hajsy. Ale coś mi wyskoczyło, nawet nie wiem, co kliknąłem, ale chyba to...
300 ci
Halo, żyjecie? Halo?
wysłałem.
Właśnie
300 złotych.
Ej, czy tylko u mnie was nie słychać, czy jak to jest?
widzę. A gdzie?
Coś się popsuło i nie było ich słychać, moi drodzy.
Może...
Puk, puk.
Słowo. Jezu.
Ej.
Ping. Ping serwera.
Pingi. Aha, to serwer TeamSpeakowy.
600... 754.
O, to było do przewidzenia.
A kuźwa, Korsyka ma fort, nie mogę sobie wziąć.
Zbudować tutaj jakieś forty w Wielkopolsce.
Tak? Korsyka. To genialnie. Bo tam zapauzował.
No, koniec
Koniec
Chyba koniec.
odcineczka.
odcinka. No to żegnam się, do zobaczenia jutro o tej samej porze.
Tak, okej.
Pa.
Pa.
Elo.
Żegnajcie się.
Siema.